Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam was na kolejny odcinek z serii The Last of Us. Jedziemy. Poprzedni odcinek skończył się nie byle jak, bo Ellie uratowała życie Joelowi. W ostatniej chwili praktycznie zabiła gościa, który próbował podtopić Joela. Taki jest to świat. A my idziemy dalej, szukamy wyjścia z tego hotelu. Drogi do mostu. Mam nadzieję, że to już właściwie koniec tej przygody z tym hotelem.
Musimy się stąd wydostać i znaleźć most.
Powiedz tylko, gdzie iść.
Za stary się na to robię.
Czyżby tu jakieś skarby miały być? Ostrze. Nie korzystam i się marnuje. Zróbmy sobie broń białą lepszą. Ale nic z tego. Kolejne ostrze zostaje na miejscu. Za bezpiecznie to wygląda. Ulepszenie broni białej. Modyfikacja wytrzymuje jeden cios więcej. To rewelacja. Będę mógł dwóch gości praktycznie jednym ciosem zabić, jedną bronią. To się na pewno przyda.
Może wyjdziemy tymi drzwiami. Masz pomysł, jak się tam dostać?
Nie.
No, tu się coś pojawia. Może coś w fortepianie ktoś schował?
Okej.
Nie.
Okay.
To było zbyt piękne.
To cholerstwo jest cięższe niż myślałem. Pomożesz mi?
Jesteś pewien, że mam to zrobić?
Ellie. Kaj!
Okej.
Mocniej!
Jak?
No jak pięknie.
Chodźmy.
Coś tu za spokojnie. Żadnego łowcy. O, tam coś chyba będzie. Ja już to czuję. Te regały przemawiają do mnie. Oczywiście. Narzędzia, taśma.
Za barem też coś pewnie znajdę. Butelkę. O. Niezbyt dużo tego było. Praktycznie nic. Okej, to już mamy wyjście z hotelu.
O kur... Chodź tu, głowa nisko. No dobra, zeskoczę tam teraz i zrobię przejście.
A co ze mną?
Zostaniesz tutaj.
Powaliło cię? Nie masz kurwa szans, jeśli nie pozwolisz mi pomóc.
Pozwolę ci. Wyglądasz na taką, co potrafi strzelać. Poradzisz sobie z tym?
Wiesz, no niby już kiedyś strzelałam z... Ale tylko do szczurów.
Do szczurów.
Z wiatrówki.
Cóż, to działa całkiem podobnie. Podnieś broń. Uważaj, uważaj. Teraz musisz ją mocno oprzeć, bo to ma większego kopa niż jakakolwiek wiatrówka, którą trzymałaś w rękach.
Okej.
Teraz odciągnij zamek. Musisz złapać tutaj. Zabezpiecz. Okej. Kiedy już wystrzelisz, nie czekaj, tylko od razu przeładuj. Posłuchaj, mała. Jeśli wpadnę tam w tarapaty, musisz trafić każdym strzałem. Jasne?
Zrozumiałam.
Dobra. I żeby wszystko było między nami jasne. Miałaś rację z tamtym kolesiem.
Proszę bardzo.
Dupek powinien wiedzieć, że jak się kradnie, trzeba mieć pewność, że ujdzie ci to na sucho. Mam rację? Ja zrobiłbym...
Wszyscy nie żyją! Kurwa, wszyscy nie żyją!
Co on pieprzy? Oddychaj głęboko. Kto nie żyje?
Cała ekipa, siedemdziesięciu sześciu strażników. Zajebał ich jakiś turysta. Zabił wszystkich!
W mordę. Rozmawiałeś z szefem?
Tak, wszyscy mają zostać na miejscach. Pilnujcie bramy!
Słyszeliście, co powiedział? Przeszukać teren! Nie przepuszczać nikogo!
Okej, trochę ich tu będzie. Ale widać most. Także już niedaleko. Jest pora na wykorzystanie łuku. Dobrze przycelować. Okej, jeden mniej.
Reszta się rozeszła. I chyba nawet tą strzałę, którą zużyłem, da się podnieść. Idziemy dalej. O, jest jeden w budynku. Jest kolejny. Dwóch, trzech. Ten jest chyba samotny. Także to jest jego problem. O kurde, idzie tu już. O, już mógł mnie zauważyć. Cegła jest. No to zapraszamy do tańca. Coś się nie wychyla. A, stanął w miejscu. No to masz pecha. Nie on pierwszy, nie ostatni. Czyżby jakiś mnie zauważył? Nie. Mam nadzieję przynajmniej. Dobra, tu jest jeden. Jeden u góry. Trzech. Jak się do tego zabrać? Żeby ten u góry mnie nie zauważył. Okej. Wow. Jeszcze czterech co najmniej. Przydałoby się tego zdjąć. Ciekawe, czy łuk ma taki zasięg. Ma. To będzie ładne. Zginął. Rewelacja. Snajper z łuku. Ale tylko dwie strzały.
Jedna. Chociaż mogłem chyba do niego podejść. Ale nikt nie odbierze mi tej frajdy strzelania z łuku. Rurki nie chcę, a strzały nie odzyskam. Szkoda, to jest jeszcze jeden. Jednego pamiętam, widziałem u góry. Mam nadzieję, że nie może mnie widzieć stąd. Okej. I to tyle zabawy z łukiem. Faktycznie jeszcze jeden jest i to chyba wszyscy. Także Ellie sobie nie postrzela. Już możemy być mniej dyskretni. Można by jakąś uwagę odwrócić. Idealnie. O! Ale nic z tego. Nic Joel nie gada, więc to nie wszyscy. A, tam jest chyba jeszcze jeden. Tak jest. I to już chyba ostatni. Wszystko ładnie wyczyściłem. Oho, jest strzała. To będzie egzekucja. Zmienię tylko na łuk. No i nara, gościu. Prosto w kark. O cholera, co jest grane? A, wygląda na to, że jak jest opancerzony, to jedna strzała to za mało. Kurde. O, to jednak Ellie postrzelała. Chociaż gościu żyje, co jest grane? Fuck, jak ja strzelam. Nie dać mu uciec. O, w mordę, skąd oni się wzięli?
Zapraszam, zapraszam. Teraz nie chybię. Bam, idealnie. Headshot. No kolejni. O, Ellie się nimi zajmie. Możemy tu jakąś bombkę na wszelki wypadek. Jeszcze co najmniej trzech tu jest. Bam, headshot. Taki turysta. O! Ciebie nie widziałem. Ale...
Tak, trzymaj, Ellie.
Tak, trzymaj Ellie, pięknie.
Otoczyć go! Będziesz się smażył! Nie masz za to dupie!
Nie widzę gościa.
Uwaga!
O kurde. Ale miałem farta teraz, że mnie nie podpalił. Następny. No chodź. Kamikadze, kurde, w złym momencie. Teraz to chyba ostatni, co?
Dobra, chodźcie na dół.
Wow.
No i jak?
Dam ci coś bardziej w twoim rozmiarze. Ale tylko w ostateczności.
Okej.
Okej. Ellie ma już broń, także się do czegoś w końcu przyda.
Jest zabezpieczony. Wiesz, jak odbezpieczyć?
Tak.
Tylko pamiętaj. To nie jest zabawka. Musisz uszanować.
Joel, będę uważać.
Okej.
No dobra, ja już to wszystko przeszukałem. Nie była to mała lokacja. Trochę zapasów znalazłem. Będzie co robić, idziemy dalej. Nie ma co tracić czasu.
To nie jest alkohol. Przynajmniej nie taki, który można zgarnąć. A jedyna słuszna droga prowadzi tędy.
Dobra, Ellie, dajesz!
Robi się. No to... Głupi łańcuch się zaciął.
A, tak.
Czekaj. Już.
Ok.
No, pięknie.
Dobrze kombinujesz.
Dobra, to teraz tu coś mamy. Narzędzia. Aha, chyba tu. Tutaj też coś jest. Tylko jakim cudem? A, to chyba trzeba zgarnąć.
Pomóż mi otworzyć.
Dawaj.
Ale topornie się jeździ tymi wózkami, śmietnikami, fortepianami. Udało się. Mamy nawet stolik.
Do dzieła.
Już narzędzi za dużo nie pozbierałem od ostatniego odcinka. Zrobimy sobie kaburę na długą broń, żeby łuk mieć zawsze pod ręką.
No i proszę bardzo.
I być może shotguna. Niestety strzał to ja za dużo nie mam. Całą jedną. Dobra, przegląd broni, przegląd amunicji. Wszystko gra, możemy iść dalej.
Cholera, schyl się, schyl się.
Ręce pełne roboty, co?
Ej, jebie mnie to stary. Cholera, nie ma żarcia. Jakieś stare buty. Nic nie mieli. Chodźmy.
O rany.
Nic nie mogliśmy zrobić.
Wiem, ale... O rany.
Masakra, to nie tak powinno wyglądać.
Chodźmy do tego mostu.
I tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostawcie lajka. Zapraszam na kolejny odcinek. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się. Cześć!